Kiedyś, drodzy Państwo, wystarczyły nożyczki, wystarczyła brzytwa, później doszły jeszcze suszarki, ale teraz wizyta w salonie fryzjerskim to tak naprawdę prawie że wizyta w laboratorium kosmicznym NASA, ale to dobrze, bo ten nowoczesny sprzęt dba o nasze włosy. I teraz o tym nowoczesnym sprzęcie i o tych włosach naszych, o które powinniśmy dbać, porozmawiam z panią Małgorzatą Strzelczak. Witam panią bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Studio Fryzjerskie Fama. No właśnie, coraz więcej nowości technologicznych w salonach fryzjerskich, w studiach fryzjerskich, mnóstwo tego.
Mnóstwo. Może nie NASA, ale na pewno dobre chemiczne laboratoria, to na pewno. Kilka lat temu w ogóle nie miałyśmy świadomości, jak dużo ludzi, jak dużo chemików pracuje nad tym, czym my potem pracujemy i się wydaje, że to jest tylko miseczka, płyn czy farba.
Tak.
Na pewno już tak nie jest i mamy tą świadomość teraz, że tak nie jest.
Właśnie, coraz więcej dzieje się u fryzjera, coraz więcej też się dzieje w drogeriach. No i tutaj pojawia się zawsze taki dylemat, taki kłopot. Jeżeli mogę pójść do fryzjera i zapłacić określoną kwotę i mogę jednocześnie na przykład przy farbowaniu włosów zastosować farbę, którą kupię sobie w drogerii i nie oszukujmy się, ona na pewno będzie tańsza niż zabieg u fryzjera, no to teoretycznie kalkulując grosz do grosza wychodzi mi taniej.
Teoretycznie tak. I ta farba wcale nie jest tańsza w drogerii niż to, co my nakładamy na głowę. Cała tajemnica produktów profesjonalnych to jest nawiązanie do tej chemii, to jest faktycznie inna chemia. Także to, co klientki kupują w drogeriach, mamy wolny rynek i tak jest, że klientki kupują, muszą mieć świadomość, że to jest prosta chemia. To znaczy, to ma wyjść na każdej głowie, na każdych włosach, to się ma nam udać w warunkach domowych, to znaczy nie jest indywidualnie dobierane. To znaczy, że jeśli blond nałożą trzy koleżanki, u każdej wyjdzie to inaczej. Jeśli te trzy koleżanki przyjdą do salonu, będą chciały mieć mniej więcej tę samą tonację, my sobie z tym poradzimy. Także przede wszystkim różnica w chemii, niekoniecznie w cenach, bo w cenie zabiegu fryzjerskiego nie jest stricte tylko to opakowanie farby, ale cała usługa plus pielęgnacja i tak dalej. Bywało, że klientki żaliły się potem, że taka farba wykonana w domu to były jeszcze trzy ręczniki, a w ekstremalnym przypadku drzwi od łazienki, które trzeba było wymienić po pofarbowaniu. Także to jest jeszcze nasza praca i usługa. Ale naprawdę drogeryjne preparaty to są zupełnie inne preparaty. One są bardzo ładnie już w tej chwili opakowane, opisane, ale naprawdę jak my nieraz wczytujemy się, co w tym jest.
No właśnie, też chodzi też o szkodliwość tych preparatów, o zdrowie naszej głowy, skóry głowy, włosów.
Tak, tak. Tak, stricte ta chemia, która tam jest.
Są na rynku i lepsze produkty, na wolnym rynku i gorsze produkty. Jeśli chodzi o produkty profesjonalne, też tak jest, że są półki wyższe i niższe. I w zależności od tego, czym my chcemy pracować, do czego chcemy, do czego dążymy, tak, po to sięgamy. Na pewno my nie sięgamy po produkty drogeryjne, czy nawet z tych niższych półek firm kosmetycznych, bo my już widzimy tą różnicę. I co bardzo ważne, tą różnicę zauważają klientki. Był moment, kiedy na wolnym rynku pokazało się bardzo dużo produktów i klientki masowo farbowały włosy w domu. W tej chwili odchodzą od tego, dlatego że widzą, że noszą na głowach mniej więcej to samo, co koleżanki z pracy, co sąsiadki. A włosy farbowane w salonach zawsze będą miały inną tonację, inną głębię. To nie są płaskie kolory, one są refleksyjne. Naprawdę jest różnica, ale myślę, że kobiety same do tego dochodzą i już to widzą. My widzimy powrót do koloryzacji zdecydowany w salonach.
Czy to jest pierwszy trend zauważalny w waszym salonie? A jak to jest z pielęgnacją włosów? Bo zazwyczaj do fryzjera chodzimy po to, żeby coś z tymi włosami zrobić. Podciąć, obciąć, zafarbować. A czy zdarzają się teraz takie klientki bądź też klienci, którzy przychodzą do salonu fryzjerskiego tylko po to, żeby zadbać o te włosy?
Tak, już tak, już tak. I to też jest właściwie najnowszy trend tej pielęgnacji w salonach. Bo farbę, no to wiadomo, że to się robiło zawsze, raz, tak jak mówiłam, mniej, raz więcej, ale robiło się zawsze. Pielęgnacja w salonach zdecydowanie w tej chwili jest jakby szerszym produktem ze względu na nasze możliwości też techniczne. Bo my nie nakładamy odżywki w salonie tak jak panie nakładają w domu, czy maski. My rozróżniamy jeszcze maski od odżywek, co też edukacja dla klientek, bo to nie jest takie wcale oczywiste. Ale też sprzęt. Też sprzęt. I to taki sprzęt faktycznie dla nas, konkretnie dla fryzjerów tworzony, też przez te laboratoria między innymi.
Jasne.
Tak.
No to co macie w studiu fryzjerskim Fama takiego nowoczesnego, takiego wow?
Zupełnie takiego wow, zupełnie, to jest zupełnie nowy produkt, to jest taka ultradźwiękowa prostownica do pielęgnacji. Te ultradźwięki i podczerwień naprawdę dają efekt. To jest głębokie nawilżenie, głębokie wprowadzenie produktu we włosy. Panie, które korzystają z salonów kosmetycznych, z ultradźwiękami, spotkały się już jakiś czas i to naprawdę było wow w studiach kosmetycznych, a teraz jest już wow w studiach fryzjerskich. Mamy to, pracujemy na tym, widzimy pierwsze fajne efekty, nie tylko włosy, również skóra głowy.
Wiadomo, że to światło, ta podczerwień jest wykorzystywana też do leczenia ran, do leczenia jakichś nawet głębokich, ale to już mówimy już naprawdę ekstremalnie.
Mhm.
Ale to się też sprawdza na skórę głowy. Mamy niestety nieraz tą skórę głowy podrażnioną właśnie kosmetykami, czy nawet wodą nieraz, która no jest w różnych rejonach różna, tak? Więc na to też musimy zwracać uwagę. Ale mamy takie możliwości w tej chwili techniczne, bo to już jest konkretny sprzęt. To jest coś, co nam dano do ręki i nas przećwiczono, jak tym pracować.
Mhm.
Z takich normalniejszych urządzeń to sauna, bo to też jest nowość.
Mhm.
Saunę też mamy, też ją polecamy i też jest bardzo potrzebna. Czego też nie zrobić do nawilżenia włosów, do wprowadzenia tych preparatów.
Potrzebna na przykład do czego? Mhm.
Panowie też zaczynają o to pytać, bo jak widzą, że w salonie się coś takiego dzieje i to z ciekawości pytają, ale nagle się okazuje, że też mają krótkie włosy, to o tyle, że jest ta wymiana tego włosa, że on nie zdąży nam jak gdyby troszkę się tak no, zestarzyć, powinnam powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Ale też jest to potrzebne, zwłaszcza po lecie, kiedy wracamy gdzieś z naprawdę ciepłych terenów, gdzie tego słońca jest dużo. No nie zawsze o tym myślimy, żeby te włosy nakryć czy pokryć, bo to można nakryć czymś, ale pokryć preparatem do takiej ochrony przeciwsłonecznej.
Mhm. Tak, zazwyczaj chronimy skórę jakimiś filtrami UV.
Tak, właśnie, a w ogóle nie myślimy o włosach, w ogóle nie myślimy o włosach.
Mhm.
To są konkretne linie na słońce. One się już też pokazują w drogerii. My potem czytamy te zawartości chemiczne i się okazuje, że tam jest jedna któraś naszych preparatów profesjonalnych. No one niestety są droższe troszkę w tym, ale to są wydajne rzeczy. To jest coś, co na przykład ta linia na słońce przed wyjazdem na przykład zagranicznym, czy nawet nad nasze morze, jak mamy nadzieję, że słońce będzie, to ona wystarczy na cały sezon.
Mhm.
Taki zakup jednej linii naprawdę wystarczy na cały sezon.
Jasne. Małgorzata Strzelczak, Studio Fryzjerskie Fama. To jeszcze na sam koniec takie pytanie. Gdzie wy się tego wszystkiego uczycie? Bo wiadomo, nowoczesny sprzęt, mnóstwo nowości w waszym salonie, ale gdzieś to trzeba ćwiczyć. Ja rozumiem, że nie robicie tego na głowach swoich klientów bądź klientek.
Nie.
Gdzie takie szkolenia odbywacie, żebyśmy mieli taką pewność, że pójdę do Famy i wiem, że tam mi się krzywda nie stanie?
Wie pan co, jestem bardzo długo w zawodzie i gdybym ja została na tym etapie, na którym się nauczyłam zawodu, to na pewno bym tu dzisiaj z panem nie rozmawiała.
Mhm. Mhm.
Musimy się uczyć, ale firmy, które nam coś proponują, one nam to zapewniają, tak? W tej chwili będziemy podejmowały współpracę z naprawdę fajną firmą. Jesteśmy po rozmowach właśnie w tym kierunku, co oni mogą nam zaproponować, czego mogą nas jeszcze nauczyć i co chcą nam dać w ręce jako narzędzie tej nowoczesnej pracy, nowoczesnego fryzjerstwa. Faktycznie nie ćwiczymy i nie, może inaczej, nie eksperymentujemy na klientach, to na pewno, Z tym, że ta wiedza jest poparta już doświadczeniem sprzed kilku lat.
Mhm.
To nie jest tak, że się coś zmienia diametralnie, tak, że to wczoraj tego w ogóle nie miałam o tym pojęcia, a nagle dostaję to do ręki. Bo tak to nie jest. Ale faktycznie każda firma ma jakieś swoje tajemnice, jakieś swoje niuanse. I myślę, że trochę w ich interesie jest to też, żeby nas, fryzjerów, edukowali, żebyśmy my właśnie nie zostali na jakimś etapie sprzed 30 lat.
Jasne. Bardzo dziękuję za te informacje o nowych trendach u fryzjera z panią Małgorzatą Strzelczak, Studio Fryzjerskie Fama. Teraz właśnie mieliśmy okazję, ogromną przyjemność również porozmawiać. Pani Małgosiu, to jeszcze na sam koniec, no już naprawdę na sam koniec, o czym się teraz mówi u fryzjera? Bo u fryzjera się zawsze o czymś mówi. Jest jakiś taki trend, jest coś teraz na tapecie, co bulwersuje, nie wiem, wakacje, urlopy.
O korkach w Poznaniu teraz się mówi przede wszystkim.
O korkach w Poznaniu, bo rzeczywiście są straszne.
Tak jak ja się dzisiaj spóźniłam do Państwa, tak klienci się teraz bardzo często spóźniają do nas. Ale zupełnie poważnie, u nas się mówi o wszystkim. Najważniejsze to jest to, żeby to było tylko w jedną stronę, żeby to był kontakt klientka-fryzjer. Dlatego nie będę mówiła, o czym się mówi u fryzjerów.
Okej. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za tę informację.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Małgorzata Strzelczak, jeszcze raz Studio Fryzjerskie Fama.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, my się na chwilę rozstaniemy i powracamy do kuchni, bo już nie mogę tutaj wytrzymać, tak pachnie. Takie zapachy dolatują prosto z naszej kuchni. Naleśniki i zupa. Już za chwilę.